Morze zimą, kiedy jest taka zima właśnie jak w tym roku była, gdzie napadało dużo śniegu, gdzie było duże oblodzenie, były bardzo niskie temperatury, jest imponujące. Proszę sobie wyobrazić zimową plażę, kiedy jest mnóstwo śniegu, brzeg morza jest oblodzony i właśnie to oblodzenie jest bardzo fascynujące, ponieważ te formy nadbrzeżne mają różne ciekawe kształty. Ja to właśnie bardzo lubię fotografować. Proszę spojrzeć tutaj na to zdjęcie. Mamy tutaj wielkie zatoki lodowe, które powstały, gdzie w morzu jest mielizna. Te zatoki lodowe są... Proszę tu zobaczyć, jak to świetnie wygląda. Przedziwnych kształtów. Ich brzegi często sięgają do dwóch metrów. Przypominające wielkie paszcze, ja to po swojemu nazywam. Coś w rodzaju stalaktytów i stalagmitów, tak jak to widzimy nieraz w górskich jaskiniach. To jest coś imponującego. To wszystko się mieni lodowo-śnieżną, bielą. Po prostu to jest, to jest nie do opisania. Wielkie bryły lodowe, które przy brzegu morza omywane falami morskimi, tworzą coś w rodzaju grzybów. Te grzyby, kapelusze mają lekko oprószone piaskiem. To jest po prostu bajka. O, widzi pani tutaj ten grzyb? Proszę zobaczyć, jak on wygląda. Ale mnie najbardziej jakby przypadło do gustu tak zwany pak lodowy. Zresztą ten pak lodowy mnie pokazał mój mąż, bo ja bym była tego nie zauważyła. Bo to wszystko w tej bieli śnieżnej, w tym lodzie, to jest czasami takie bardzo zamazane. To trzeba wpatrywać się w te szczegóły. Pak lodowy powstaje na morzu przy bardzo niskich temperaturach, przynajmniej tak gdzieś około minus dwadzieścia stopni. Cóż to jest ten pak lodowy? Pak lodowy to są malutkie kawałeczki lodu unoszące się na morzu. Tych kawałeczków lodowych jest niezliczona ilość, ale to fantastycznie wygląda, bo morze faluje, te drobinki się unoszą na wodzie i wydają niesamowity dźwięk, który przypomina uderzenia kryształków na żyrandolu. No dla mnie to był widok i odsłuch niesamowity. I właśnie ten pak lodowy to jest jakiś taki ewenement, bo to jest nie zawsze na morzu. To jest tylko właśnie przy tych bardzo niskich temperaturach. Woda morska zimą jest Nieskazitelnie czystą, jest wodą krystaliczną. To się też bardzo rzadko zdarza. Nad morzem, na plaży zimowej jest dużo ptaków. Te ptaki są bardzo ufne. Są mewy pospolite, są mewy śmieszki, których zawsze jest bardzo dużo i troszeczkę mniej mew szarych. I to wszystko tworzy taką jakąś wielką wrzawę. Przychodzą do nas łabędzie, które są na tyle ufne, bo one przychodzą, proszą, żeby dać im jeść. No i oczywiście to jedzenie dostają od ludzi. Zbieraczy bursztynów to wielu jest w Gdańsku. Takie bursztyny możemy sobie potem albo gdzieś ułożyć w jakimś fajnym miejscu, żeby przypominały nam morze. Możemy sobie zrobić z nich na przykład nalewkę bursztynową, która dla zdrowotności podobno jest bardzo dobra. I tak to nad morzem właśnie tyle przyjemności i tyle radości. Ja w tych przestrzeniach nadmorskich się gdzieś tam zawsze przemieszczam, fotografuję, zbieram bursztyny, słucham, jak ptaki głośną wrzawą gdzieś tam przemieszczają się. To jest wszystko bardzo fascynujące. Ja się tym cieszę.